Ten chłopak ma większy talent od Lewandowskiego. Jeśli będzie dobrze się prowadził, z pewnością zrobi wielką karierę. Tak w dwa tysiące trzynastym roku o dziewiętnastoletnim Arkadiuszu Miliku wypowiadał się Adam Nawałka. Wówczas Arek zaliczał pierwsze minuty w reprezentacji Polski i w barwach Górnika Zabrze podbijał Ekstraklasę. Nie minęły pełne dwa lata, a Milik był piłkarzem Ajaxu Amsterdam. Tam już w swoim drugim meczu, w którym wyszedł na boisko od pierwszej minuty, strzelił sześć goli i miał dwie asysty. Dokładnie. sześć goli i dwie asysty. To do dzisiaj jest rekord Pucharu Holandii. W dwa tysiące szesnastym Arek był jednym z najlepiej zapowiadających się młodych piłkarzy. Niestety jednocześnie, pomimo wszystkich tych wielkich wyczynów, jego kariera to prawdziwe rozczarowanie. Niektórzy wróżyli mu bycie pierwszą dziewiątką w jednym z największych klubów świata, a tymczasem mając trzydzieści jeden lat, Arka na boisku nie widzieliśmy od prawie półtorej roku. Kontuzje zniszczyły Milika doszczętnie. To chyba nic nowego i wszyscy o tym wiemy, ale czy aby na pewno zdajemy sobie sprawę, jak dobry tak naprawdę był ten napastnik? Po tym dość długim, jak na ten kanał wstępie, zapraszam Was do filmu o karierze Arkadiusza Milika. Jest rok dwa tysiące jedenasty i w pierwszej kolejce Ekstraklasy Górnik Zabrze mierzy się ze Śląskiem Wrocław. To spotkanie odpowiednio szóstej i drugiej drużyny poprzedniego sezonu, a jak się później miało okazać, w tamtej kampanii Śląsk miał zostać nawet mistrzem Polski. Nie to jest jednak najważniejsze w naszej historii. To właśnie wtedy, trzydziestego pierwszego sierpnia, na boisku w profesjonalnej piłce po raz pierwszy pojawił się Arkadiusz Milik. Wystarczyły trzydzieści dwie minuty, aby napastnik zaliczył asystę przy bramce, która zapewniła Górnikowi remis jeden jeden. Na swoją pierwszą bramkę w krajowych rozgrywkach Milik musiał czekać aż do dwudziestej czwartej kolejki, ale wtedy w starciu z Koroną Kielce niemal w pojedynkę wygrał mecz Górnikowi, strzelając oba gole w wygranym dwa do zera spotkaniu. Swój pierwszy sezon w Ekstraklasie osiemnastoletni wówczas Milik zakończył z czterema bramkami i asystą. Mimo tego to dopiero kolejny rok sprawił, że świat futbolu na dobre o nim usłyszał. Pierwsza runda ligowej kampanii w wykonaniu Milika była naprawdę świetna. czternaście meczów, siedem bramek i dwie asysty. Milik otrzymał wtedy szansę debiutu w reprezentacji, kiedy trenerem był Waldemar Fornalik, a swojego pierwszego gola dla biało-czerwonych strzelił w czwartym meczu. W styczniu dwa tysiące trzynastego po tych wszystkich sukcesach Milik postanowił jednak dokonać bardzo istotnego kroku w swojej karierze. Za sumę dwóch i pół miliona euro przeniósł się do niemieckiego Bayeru Leverkusen i tam, podążając śladami Lewego, który również przechodził do Niemiec, miał stać się kolejnym wielkim polskim napastnikiem. Niestety wypożyczenie w Bayerze było dla Milika średnie. Zaliczył tam dwie asysty, ale ani razu nie wyszedł w pierwszym składzie, wobec czego na początku kampanii trzynaście czternaście wypożyczono go do Augsburga. Tam również nie czarował i jako rezerwowy w osiemnastu spotkaniach dwa razy trafił do siatki. Hype na Milika dość mocno przycichł, ale jednocześnie w tamtym momencie uwagę na polskiego napastnika zwrócił sam Ajax Amsterdam. Klub ten każdemu chyba kojarzy się z formowaniem młodych talentów. W przypadku Milika miało być identycznie i swój pierwszy sezon w Holandii Arek mógł uznać za wręcz rewelacyjny.
Na początku wziął udział w meczu o krajowy Superpuchar, później wystąpił w Lidze Mistrzów, kiedy wszedł z ławki przeciwko P S G, a w swoim trzecim meczu rzucił całą Holandię na kolana. W drugiej rundzie Pucharu Holandii wprawdzie Ajax podejmował półprofesjonalną drużynę, ale nieważne z kim Holendrzy wówczas grali. To, że Milik strzelił sześć goli i miał dwie asysty, było po prostu historyczne. Ostatecznie Arek został wtedy królem strzelców Pucharu Holandii, zdobywając w nim osiem bramek i notując dwie asysty, a to wszystko rozgrywając trzy spotkania, kiedy Ajax odpadł w trzeciej rundzie. Jeżeli natomiast sumować wszystkie rozgrywki, zdobył dwadzieścia trzy bramki oraz asystował dziesięć razy. Talent Milika, kiedy Arek trafił do Ajaxu, naprawdę rozkwitł. Jego kapitalna lewa noga oraz ogromne umiejętności gry jako napastnik sprawiły, że nie tylko w Polsce, ale już nawet w Holandii coraz częściej mówiło się o tym utalentowanym dwudziestodwulatku. Jednocześnie w tamtej kampanii reprezentację Polski objął Adam Nawałka. Widząc, co jego wychowanek wyczynia w stolicy Holandii, postanowił powołać go na kadrę i w swoim trzecim meczu za kadencji Nawałki Arek strzelił bramkę, wygrywając Polsce mecz towarzyski z Litwą. Aczkolwiek złoty okres napastnika w reprezentacji właśnie nadchodził i chyba tak samo było, jeśli chodzi o piłkę klubową. Kampania dwa tysiące piętnaście szesnaście w wykonaniu Milika to aż dwadzieścia cztery bramki, a do tego dwanaście asyst. Polak był wtedy trzecim najlepszym strzelcem Ligi Holenderskiej, ale niestety jego Ajax skończył ligową kampanię dwa punkty za P S V. Mimo tego Milik miał za sobą świetną kampanię, a jednocześnie w barwach reprezentacji naprawdę wyczyniał cuda. Dzisiaj o tym okresie nie mówi się już tak dużo, ponieważ stereotyp Milika w reprezentacji trochę się zmienił. Obecnie kojarzymy go raczej jako piłkarza, który cały czas marnował sytuację i w ciągu wielu ostatnich lat wokół niego toczyła się debata, czy w ogóle powinien jeździć na reprezentację. Mimo tego w dwa tysiące czternastym, piętnastym i szesnastym roku Arkadiusz Milik był jednym z kluczowych zawodników naszej kadry. Jego świetna seria zaczęła się od asysty z Gibraltarem i choć to raczej nikomu nie imponuje, to to, co działo się później, przeszło do historii. jedenastego października dwa tysiące czternastego pokonaliśmy Niemców, ówczesnych mistrzów świata dwa do zera, a Milik strzelił pierwszą bramkę w tym meczu. Później zremisowaliśmy ze Szkocją, a Milik ponownie trafił i to samo zrobił z Gruzją, dokładając jeszcze asystę. W tych eliminacjach do Euro strzelił jeszcze trzy gole i miał cztery asysty. Łącznie to sześć bramek oraz siedem asyst. Był on jednym z najważniejszych graczy ekipy Orłów Nawałki i bądź co bądź sukces, jaki osiągnęliśmy na Euro dwa tysiące szesnaście, zawdzięczamy w dużej mierze jemu. To właśnie Milik rozpoczął strzelanie na tym turnieju, dając nam jedyną bramkę w spotkaniu z Irlandią Północną. W rywalizacji z Ukrainą asystował przy bramce Błaszczykowskiego, a w fazie pucharowej zarówno ze Szwajcarią, jak i Portugalią nie pomylił się w serii jedenastek.
Jednakże w dwa tysiące szesnastym roku hype na Arka był gigantyczny. Nie tylko w Polsce, ale ogólnie na świecie uznawano go za jednego z najbardziej utalentowanych napastników. Był on po kapitalnym sezonie w Ajaxie i świetnym okresie w reprezentacji, więc jego wartość rynkowa była solidnie podbita. Napoli postanowiło zapłacić za niego trzydzieści dwa miliony euro, jednocześnie kupując Piotrka Zielińskiego z Empoli. W swoim pierwszym meczu Milik wszedł z ławki, ale nie zmienił losów spotkania. Mimo tego w drugim występie, kiedy to Napoli mierzyło się z Milanem, wyszedł on w pierwszym składzie i zdobył aż dwie bramki. siedemnastego września dwa tysiące szesnastego z Bolonią dołożył kolejny dublet, a jakby tego było mało, w pierwszych dwóch spotkaniach Champions League, w jakich wystąpił w barwach Napoli, zdobył aż trzy gole oraz zaliczył asystę. W Neapolu kibice zaczęli coraz częściej mówić o Miliku jako o potencjalnej przyszłej gwieździe, a niektórzy wierzyli, że ten zawodnik może zastąpić wielkiego Gonzalo Higuaina. Niestety ósmego października przyszła tragiczna wiadomość. Arkadiusz Milik w meczu reprezentacji Polski zerwał więzadła krzyżowe. To była wiadomość, która kilkanaście lat wcześniej oznaczała dla piłkarza zakończenie kariery. Dla Polaka ta wiadomość była wstrząsająca. Do tej pory nie miał on raczej do czynienia z kontuzjami, a tymczasem przyszła ta chyba najpoważniejsza. Wielu piłkarzy ta wiadomość mogłaby załamać, ale nie Milika. Arek w naprawdę ekstremalnie szybkim tempie wrócił do gry, biorąc pod uwagę, z jak poważnymi problemami zdrowotnymi się mierzył, i sezon szesnaście siedemnaście rozpoczął od bramki zdobytej w meczu otwarcia Serie A z Hellas Verona. Polak ponownie dostawał minuty i wracał do rytmu i tutaj niestety znowu przyszła kontuzja. Z tego powodu Milik pauzował przez kolejne pięć miesięcy, a tak naprawdę nawet więcej, bo kiedy wrócił do gry w marcu dwa tysiące osiemnastego, dostawał raczej pojedyncze minuty jako zmiennik. Mimo tego Arek w Serie A, zaliczając piętnaście meczów i zdobywając pięć bramek w ciągu zaledwie czterystu trzydziestu ośmiu minut, był najlepszym strzelcem swojej drużyny, jeśli chodzi o to, jak często trafiał do siatki. W swoim pierwszym i jedynym meczu Ligi Mistrzów w tamtym sezonie również strzelił bramkę, więc mimo tego, jak ogromne miał problemy zdrowotne, klub nadal w niego wierzył. Arek zdołał nawet pojechać na Mistrzostwa Świata rozgrywane w dwa tysiące osiemnastym roku, mimo że z wiadomych powodów musiał opuścić zdecydowaną większość eliminacji. W tamtym okresie, kiedy grał w reprezentacji, był raczej nieskuteczny. Na mundialu zagrał tylko jeden mecz, a w dwóch kolejnych nie pojawił się nawet na minutę. Polska zaliczyła katastrofalny rezultat, wygrywając tylko jeden, ostatni mecz fazy grupowej, który nie miał już żadnego znaczenia. Era Nawałki skończyła się wtedy wraz z naszym odpadnięciem z imprezy. Wyobraźmy sobie, co wtedy musiał czuć nasz napastnik. Miał za sobą dwa sezony, w trakcie których rozegrał łącznie około tysiąc dwieście minut. To jest praktycznie tyle co nic, a mierzenie się z dwoma kontuzjami zerwanego więzadła to absolutny horror, którego praktycznie żaden topowy zawodnik nie przetrwał. Jednocześnie Milik był krytykowany za grę w reprezentacji. Śmiano się z tego, że jest nieskuteczny. Zapominano o tym, że ma dwadzieścia cztery lata i mierzy się z gigantycznymi problemami zdrowotnymi. Cała ta atmosfera mogłaby wykończyć niejednego świetnego piłkarza, tylko że przypadek Milika był jakiś niesamowity.
Sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście w wykonaniu Polaka to dwadzieścia bramek oraz pięć asyst. Arek był najlepszym strzelcem swojego klubu, który w dużej mierze dzięki jego świetnej grze wywalczył wicemistrzostwo Włoch. Milik zaliczył aż trzy ligowe dublety, a do tego dołożył dwa gole w fazie pucharowej Ligi Europy. Wciąż miał dopiero dwadzieścia pięć lat, więc choć nie był najmłodszym piłkarzem, to mogło się wydawać, że przed nim jeszcze wiele lat gry na topie. I faktycznie, kolejny rok znów był dla niego niesamowity. Mimo kłopotów z kontuzjami, choć już nie tak wielkich jak wcześniej, to i tak dość sporych, Arek zaliczył choćby serię pięciu meczów, w których trafiał co najmniej raz do siatki, a sezon zakończył z jedenastoma bramkami, zaliczając trafienie w lidze średnio co sto siedemdziesiąt trzy minuty. Oprócz tego mógł się pochwalić hat-trickiem w Lidze Mistrzów w meczu decydującym o tym, czy Napoli awansuje dalej z fazy grupowej, a jego drużyna wygrała Puchar Włoch, chociaż akurat w ten sukces Arek miał minimalny wkład. Problem był tylko taki, że kolejny rok w Napoli zaczął nie dostając praktycznie żadnych minut. Przez pierwsze pół roku był zdrowy i zdolny do gry, ale Gennaro Gattuso nie widział już w swojej koncepcji polskiego napastnika. Do klubu przybył wtedy Victor Osimhen, dwudziestodwulatek będący talentem pewnie jeszcze większym od Arka i tutaj nie było szansy na grę. Problem był też taki, że Polak kilka miesięcy wcześniej przedłużył kontrakt z Napoli, co jak się miało okazać nie było najlepszym wyborem. Całe szczęście w drugiej połowie sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden Arek trafił do Olympiku Marseille. To wydawało się świetną opcją na odbudowanie jego kariery i rzeczywiście pierwszy sezon był naprawdę niezły. Milik strzelił dziesięć bramek i miał asystę. Mógł pochwalić się choćby hat-trickiem w przedostatnim meczu ligowego sezonu czy bramką z Olympikiem Lyon. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozgrywano też Mistrzostwa Europy i Milik naprawdę mógł na nie pojechać, ale ponownie w dokonaniu tego przeszkodziła mu paskudna kontuzja kolana. To właśnie z uwagi na nią Arek wrócił do piłki dopiero w dziewiątej kolejce Ligi Francuskiej w kampanii dwadzieścia dwadzieścia jeden, a już w swoim pierwszym pełnym meczu przywitał się z Marsylią, strzelając bramkę. W tamtym sezonie Ligi Francuskiej dołożył kolejnego hat-tricka. Jego drużyna zajęła trzecie miejsce, a Milik miał siedem bramek w lidze oraz dwie asysty. To nie był jednak koniec, bo został też królem strzelców Pucharu Francji. Jakby tego było mało, strzelił cztery bramki w Lidze Europy, a oprócz tego mógł się pochwalić dwoma dubletami w Lidze Konferencji. Łącznie było to więc imponujące dwadzieścia goli i dwie asysty. Mniej więcej gol lub asysta co sto dziesięć minut. Będącego w takiej formie Milika postanowił wypożyczyć Juventus. Nie było to już to wielkie Juve, bo klub znajdował się wtedy w sporym kryzysie, ale mimo wszystko ta marka robiła naprawdę wielkie wrażenie. W swojej pierwszej kampanii we Włoszech Arek był raczej zmiennikiem, ale często dostawał szansę już od pierwszej minuty. W trakcie tamtego sezonu oczywiście też przydarzyła mu się kontuzja, ale zakończył go z siedmioma bramkami w dwudziestu siedmiu meczach, strzelając średnio co sto dziewięćdziesiąt minut.
Niestety kolejna kampania, czyli sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, to już rok, kiedy Arek notorycznie był rezerwowy. W krajowej lidze zdobył cztery bramki, a do tego dołożył cztery gole w Pucharze Włoch, gdzie nawet zdobył słynnego hat-tricka. To, co teraz powiem, może być dla wielu kibiców szokiem, ale swoją ostatnią bramkę w seniorskiej piłce Milik strzelił dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście Arek opuścił również Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery z uwagi na swoją kontuzję. Piłkę nie grał od półtorej roku. Jego kontrakt z Juve ważny jest jeszcze dwa lata, ale trzeba wspomnieć, że Juventus przedłużył umowę z nim tylko po to, aby zamortyzować kontrakt, to znaczy płacić Milikowi mniejsze pieniądze przez delikatnie dłuższy czas. Jeśli jednak chodzi o Arka, to jest to jedyny Polak, który zostawał królem strzelców krajowego pucharu w trzech różnych ligach europejskich. Swego czasu z podziwem wypowiadali się o nim legendarni piłkarze czy trenerzy. Milikowi wróżono wielką karierę i to nie tylko w Polsce, ale również za granicą i ten zawodnik naprawdę miał gigantyczny talent. Na koniec chciałbym wam jeszcze podać kilka statystyk, które pokazują, jak dobry był oraz mógłby być Milik. Arek dla Napoli rozegrał sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem minut. W ich trakcie strzelił czterdzieści osiem bramek i miał pięć asyst. To daje bramkę średnio co sto czterdzieści minut. Mniej więcej z taką częstotliwością strzelał najlepszy strzelec Napoli w kampanii trzynaście czternaście oraz czternaście piętnaście, czyli Gonzalo Higuain. Arek miał taką skuteczność podczas swojego całego pobytu na południowej części Półwyspu Apenińskiego. To są liczby naprawdę spektakularne. Gol w Lidze Mistrzów co około sto rozegranych minut, a do tego jeszcze asysta. Łącznie aż siedem bramek. To wszystko w okresie, kiedy dwukrotnie ten piłkarz przechodził przez zerwane więzadło. Patrzymy teraz na liczby w Marsylii i widzimy niecałe cztery tysiące rozegranych minut, a trzydzieści bramek i trzy asysty. Liga francuska może być delikatnie łatwiejsza, ale to wciąż osiem bramek w europejskich pucharach, średnio jedna bramka co siedemdziesiąt pięć minut. Liczby z Juve nie będą już tak imponujące, ale spójrzmy jeszcze na Ajax. pięć i pół tysiąca rozegranych minut, czterdzieści siedem goli i dwadzieścia jeden asyst. Udział w zdobytej bramce co średnio około siedemdziesiąt minut, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, a gol co średnio sto pięć. Zresztą nawet w Turynie jest lepiej niż mogłoby być, bo to trzy tysiące dwieście minut, a siedemnaście goli i dwie asysty, czyli gol co średnio sto osiemdziesiąt minut. Wiadomo, ta liczba już nie imponuje, ale biorąc pod uwagę, że to rezerwowy, który jest po tylu, tylu przejściach, naprawdę mamy do czynienia z niesamowitym piłkarzem. Milik w Polsce wielokrotnie był krytykowany, a nierzadko nawet niestety wyśmiewany. Memy z jego udziałem z dwa tysiące siedemnastego czy osiemnastego roku trochę zdominowały internet. Jest to na pewno smutne, biorąc pod uwagę, jak dużo mógł osiągnąć ten piłkarz. Dyskusję na temat tego, czy mógłby być lepszy od Lewego, powinniśmy chyba zostawić, bo jedną z największych umiejętności Roberta, a właściwie jednym z jego największych atutów jest to, że utrzymuje się na topowym poziomie przez tak długi czas, ale jeśli chodzi o ten prime i ten potencjał, który miał w sobie Milik, to moim zdaniem mogliśmy mieć najlepszą dwójkę napastników po prostu na świecie, przynajmniej w pewnym momencie. Dajcie jednak znać, co wy sądzicie o Miliku. Napiszcie swoją opinię oraz jak dobry waszym zdaniem był ten piłkarz i jaką mógłby zrobić karierę, gdyby nie kontuzja.
Tymczasem jeśli chcecie posłuchać o tym, jak dobry faktycznie jest Lewy w Barcelonie, obejrzyjcie ten film, który właśnie wyświetla się na waszym ekranie, bo jest to analiza trzech ostatnich sezonów Lewego w Dumie Katalonii. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem w Piłce na Okrągło.